Witam w kolejnym odcinku na kanale. Zaczniemy sobie oczywiście od takiego disclaimera, że ten odcinek, ani żaden kolejny na kanale nie jest tutaj poradą inwestycyjną w rozumieniu ustawy, ani żadnym doradztwem inwestycyjnym i niczym w tym stylu. Po prostu to są moje prywatne opinie i odcinek ma charakter informacyjno-edukacyjny.
Mecenasi kanału: Motorniczy Hulk, MW4NX, Dark P, Gwiazda, M7W, Kokko Maroko. Dziękuję również wszystkim już 18 wspierającym, a także wszystkim subskrybentom kanału, których liczba przekroczyła ostatnio Mielno, czyli 46. miasto pod względem populacji w województwie zachodniopomorskim. Pomóżcie temu kanałowi dalej rosnąć. No siemanko, witam serdecznie, z tej strony Jakub Inwestor, witam w kolejnym odcinku na kanale. W odcinku z serii Przegląd Rynkowy, odcinek numer 3, wzrostowy wrzesień, zaczynamy miesiąc krachów, no, ponieważ <laughs> październik jest nazywany miesiącem krachów na giełdach. Stałych widzów zachęcam tutaj do łapki w górę, zachęcam do komentarza dla zasięgu, żeby podbić tutaj algorytm YouTube'a. No i cóż, zaczynamy. No dobrze, no to zaczniemy może ten przegląd rynkowy od tego wzrostowego września, czyli najpierw sobie sprawdzimy to, co mówiłem w zasadzie na temat września, jaki on będzie na rynkach 25 sierpnia, macie tutaj datę odcinka 2025. Dodam, że większość tak zwanych ekspertów wieszczyła, że wrzesień będzie korekta we wrześniu, no bo wrzesień, tak jak tutaj macie w tabelce, to jest historycznie najsłabszy miesiąc na giełdach. No i posłuchajcie mojej opinii na ten temat. Też spotkałem się już z taką gdzieś tam dużą ilością artykułów, informacji w internecie, że gdzieś tam w związku z tym wielu ludzi spodziewa się korekty, czy jakiegoś tutaj jakiejś większej korekty, czy być może nawet jakiegoś krachu na rynku. No i ja powiem szczerze, że niczego takiego się nie spodziewam, jeśli chodzi o ten wrzesień. Uważam, że ewentualnie może dojść do jakiejś małej korekty teraz w tym okresie takim właśnie końcówka sierpnia, ewentualnie początek września, bo faktycznie jest, uważam, obecnie na rynku część ludzi, która się fetyszyzuje takimi danymi historycznymi jak te, które w mojej ocenie nie mają większego znaczenia, bo tak naprawdę wrzesień, okej, że on jest historycznie tutaj ujemny, natomiast mimo wszystko 40 ileś tam procent wrześni było wzrostowych, więc No dobrze, czyli widzicie, jaka była tutaj moja opinia na ten temat, czyli tak jak powiedziałem, spodziewałem się, że może być korekta na początku, co najwyżej września i to mała. No i sprawdźmy, jak to było w rzeczywistości, czyli od startu września, jak widzicie, to jest wig urósł przez cały wrzesień o 1,67%, czyli mamy wzrosty. Jeśli chodzi o S&P 500, to tutaj w zasadzie pierwszą sesją września był 2 września, bo 1 września był dniem niehandlowym w Ameryce. Mamy wzrosty 3,11%, czyli też wzrosty jak najbardziej. Patrząc szerzej jeszcze, żeby zobaczyć, czy to, co ja mówiłem, czyli że będzie korekta, ewentualnie końcówka, początek września, a potem będą wzrosty, to dokładnie tak było właśnie, jak powiedziałem. Przypomnę, nagrywałem ten odcinek 25 sierpnia, czyli tutaj, zobaczcie, mieliśmy zejście. Na 1 września równo był dołek, mniej więcej 1-2 września na wigu i do góry. Także, jak widzicie, eksperci się mylili. <laughs> Ci wszyscy fani jakby statystyki rynkowej. Co ciekawe, październik jest miesiącem krachów, więc też przypuszczam, że oni tutaj będą wieszczyli jakieś załamanie rynkowe czy coś w tym stylu. Dobra, przejdźmy sobie do kolejnych informacji. To, o czym chciałbym teraz powiedzieć, to będą kruszce, czyli złoto i srebro, które się w ostatnim czasie bardzo dobrze zachowują. Złoto się zbliża tutaj do 4000 dolarów w zasadzie za uncję. Jak widzicie, tutaj w ostatnim miesiącu mamy tak naprawdę około 10% wzrost na złocie. W ostatnich gdzieś tutaj 3 miesiącach mamy 16% wzrost na złocie. Od początku roku mamy 45% tego wzrostu na złocie. Także wygląda to naprawdę spektakularnie. Srebro ostatnio naprawdę też się bardzo dobrze zachowuje. Ostatni miesiąc mamy na srebrze też no, 13% mamy na srebrze w ostatnim miesiącu, ostatnie 3 miesiące 30%, także srebro ewidentnie tutaj przyspiesza. Rok podobnie jak na złocie jest 47%. Srebro zaczyna atakować w zasadzie rekord historyczny, bo rekord historyczny na srebrze jest 49,82 dolara za uncję z 2011 roku jeszcze. No i tutaj mamy w zasadzie podejście pod ten rekord już historyczny. No i zobaczymy, czy będzie ta próba udana sforsowania tego poziomu 49,82, czy tylko będzie dojście, odbitka i do piachu z tym srebrem. No zobaczymy, sam jestem ciekaw. Natomiast Natomiast no 50 na 50. Mi się wydaje, że raczej wybijemy nowy szczyt tutaj na tym srebrze jednak, bo faktycznie no to złoto jest takim charakterystycznym jakby też charakterystycznym też surowcem, że w zasadzie no złoto ma to do siebie, że jak już rośnie, to rośnie faktycznie, więc przypuszczam, że ta spiralka gdzieś tutaj się nakręca cały czas na tym złocie, pociąga za sobą srebro i też mi się wydaje, że ten jednak szczyt historyczny 49,82 zostanie wybity. Zobaczymy ostatecznie, jak to będzie, ale tak jakby miał obstawiać, to bym obstawił, że wybije srebro ten szczyt. Pytanie, czy już teraz, czy za jakiś czas. To, co moim zdaniem triggeruje tutaj, czyli powoduje jakby te wzrosty właśnie na złocie, na srebrze, to są obniżki stóp procentowych w Stanach Zjednoczonych. Jak widzicie, kolejne posiedzenie Fed jest tutaj planowane na 29 października 2025 roku. No i w zasadzie w 97% w tym momencie rynek obstawia obniżkę stóp procentowych o 50 punktów bazowych aż, czyli ścięcie stóp z obecnych tam 4,25, 4,50 na 3,75, 4, tak? Tylko 2,6% obstawia obniżkę o jedynie 25 punktów bazowych. Czyli tutaj no rynek zdecydowanie obstawia obniżki stóp procentowych. Na kolejnych posiedzeniach to w zasadzie wygląda, już tutaj mamy na 3,25, 3,50 na styczeń. I z tego, co tak patrzyłem tutaj, no to w zasadzie tak rynek zakłada, że to będzie mniej więcej ta docelowa stopa. Tak gdzieś na połowę tego 2026 roku, właśnie 3,25, 3,50. Czyli mamy mniej więcej 100 punktów bazowych do zejścia tutaj na Ameryce. No i zobaczymy, no bo tutaj już 50 ma wchodzić właśnie tak rynek prognozuje tego 29 października. No i myślę, że pod to jest tutaj właśnie gra na tych kruszcach też. A także na indeksach, no bo też oczywiście obniżki stóp procentowych sprawiają, że rosną wyceny spółek w modelach wyceny DCF na przykład, tak więc to jest coś, co napędza tak naprawdę wzrosty na giełdach. Z takich jeszcze ważniejszych informacji ze świata, rząd USA zawiesza działalność, shutdown stał się faktem w zasadzie o 6 rano dzisiaj, 1 października, a ze względu na to, że po prostu amerykański kongres nie uchwalił nowego budżetu i w związku z shutdownem zostaną wstrzymane prace większości agencji i urzędów federalnych, większość gdzieś tam pracowników cywilnych po prostu uda się na bezpłatne urlopy, bo tak to wygląda właśnie w Stanach Zjednoczonych.
Także jak macie tutaj informację, według szacunków Kongresowego Biura Budżetowego średnio każdego dnia zamknięcia rządu na przymusowym urlopie będzie około 750 tysięcy pracowników federalnych. Shutdown może wpłynąć na dostępność i zakres niektórych usług. Administracja Trumpa może pozostawić niektóre obiekty, na przykład parki, otwarte, jednak najpewniej wielkość obsługującego je personelu będzie ograniczona. Personel sił wojskowych za to pozostaje tutaj na swoich stanowiskach, tak? Warto dodać, że te shutdowny w zasadzie dzieją się w Ameryce od 1976 roku. Co jakiś czas właśnie nie dogadają się partie w kwestii właśnie budżetowej. Także to nie jest nic też nadzwyczajnego. Macie tutaj nawet informację, że na przykład za poprzednich rządów Trumpa był 35-dniowy shutdown pomiędzy 22 grudnia 2018 a 25 stycznia 2019. Wcześniej też był za Obamy, były też shutdowny za Clintona i tak dalej. Także tak jak mówię, to nie jest też nic takiego nadzwyczajnego. Z takich jeszcze ciekawych informacji ze świata, moim zdaniem, DeepSeek dostał aktualizację. Chińczycy zapowiadają AI nowej generacji, czyli no tutaj chińska można powiedzieć odpowiedź na czata GPT, czyli właśnie czy na Gemini, czyli DeepSeek, no dostał aktualizację, gdzie chińska firma podała, że może ona obniżyć koszty obliczeniowe i zwiększyć wydajność niektórych modeli AI. Także też no tutaj informacja jest na bankierze, możecie sobie poczytać, jak chcecie. Według mnie też interesująca informacja to jest to, że Nvidia inwestuje 5 miliardów dolarów w Intela. To jest w zasadzie informacja z 18 września 2025. Nieoczekiwany sojusz komputerowych gigantów. Informacja tutaj z Business Insidera. Nvidia po prostu zakupiła akcje o wartości właśnie 5 miliardów dolarów, ponad 6%, tam 6,5% udziałów w Intelu. No i współpraca ma być tutaj pomiędzy tymi firmami, która umożliwi Intelowi wykorzystanie technologii graficznych Nvidia w nadchodzących procesorach komputerów PC oraz dostarczenie własnych procesorów do produktów opartych na sprzęcie Nvidia. Choć szczegóły dotyczące harmonogramu wprowadzenia nowych układów na rynek są nieznane, obie firmy zaznaczyły, że ich indywidualne plany pozostają niezmienione, tak?
Także no, myślę, że ważny tutaj ruch, ponieważ Intel gdzieś tam miał problemy w ostatnim czasie. Najpierw rząd Stanów Zjednoczonych w niego zainwestował, teraz Nvidia. No i wydaje się, że taki sojusz gdzieś tutaj Nvidia właśnie z Intelem może szczególnie Intelowi, który miał w tych ostatnich latach problemy, wydaje się, że może bardzo pomóc, tym bardziej, że mają właśnie firmy ze sobą współpracować. A Nvidia jest w zasadzie w tym momencie liderem gdzieś tam tego sektoru chipów, tak, więc wydaje się, że dla Intela szczególnie to jest bardzo korzystna sytuacja. No i pora na informacje z Polski, a więc tak, no myślę, że dość istotna informacja z naszej giełdy, problemów JSW, ciąg dalszy. Tutaj informacja o tym, że wczoraj nurkował kurs na wieść o informacji, iż biegły rewident odmówił wyrażenia wniosku z przeglądu raportu finansowego spółki za pierwsze półrocze. No i to wstrząsnęło notowaniami. Generalnie firma PricewaterhouseCoopers Polska Spółka z o.o. Audyt, spółka komandytowa, odmówiła wyrażenia wniosku z przeglądu sprawozdania finansowego JSW za pierwsze półrocze 2025. No i to wpłynęło na takie, jak tutaj widzicie na kursie, dość potężne tąpnięcie. Generalnie z tego, co tutaj znalazłem, no to też analitycy oceniają, że również tutaj banki państwowe mogą mieć problemy w związku z tą sytuacją. Dodajmy, że jeśli chodzi o te problemy JSW, no to w zasadzie tutaj aktywa netto na dzień 30 czerwca stopniały do 1,4 miliarda złotych, chociaż rok wcześniej wynosiły 5,8 miliardów złotych, także to pokazuje, jakie jest tutaj tempo utraty gdzieś tam środków z tej nadwyżki, którą sobie JSW wypracowało w tych świetnych latach 2022-2023. No i warto tutaj też podkreślić, że w tym momencie ta działalność, którą robi JSW, jest kompletnie nieopłacalna, ponieważ uzyskana średnia cena węgla ogółem w okresie pierwszego półrocza 2025 wynosiła 626 zł za tonę, przy czym gotówkowy koszt wydobycia wynosił 777 zł i 73 grosze. Tak? Warto dodać, że w tej kwocie świadczenia na rzecz pracowników stanowią 50% całości, czyli tych 777 zł, no co czyni oczywiście tutaj wydobycie jak najbardziej nieopłacalne, generuje straty. No i zobaczymy, jak tutaj się ta sytuacja skończy. Natomiast właśnie w tym artykule, który w tym momencie przeglądam na bankierze, jest informacja, no, że tutaj najprawdopodobniej nieunikniona będzie redukcja kosztów, po prostu świadczeń na rzecz pracowników, no bo widzicie, macie tutaj tabelkę, jak to wyglądało i ostatni raz taki, można powiedzieć, problem miał JSW gdzieś tam w 2016 roku, gdzie wtedy ta spółka przeżywała najtrudniejszy okres, balansując na krawędzi bankructwa. I to, jak widzicie, doszło do faktycznie redukcji świadczeń na rzecz pracowników. Natomiast tutaj w chwili obecnej macie te świadczenia na poziomie gdzieś 7 miliardów. Po pierwszym półroczu też wygląda na to, że idziemy tak na 7,2 miliarda mniej więcej. No natomiast wygląda na to, że no bez tutaj jakichś cięć, tak to nazwijmy, tych świadczeń na rzecz pracowników, to chyba ta spółka może mieć ciężko, żeby sobie poradzić. Tym bardziej, że na razie przynajmniej nic nie zapowiada, żeby tam na tych cenach węgla miało dojść do jakiegoś wystrzału. No i tutaj też jest w tym artykule właśnie informacja odnośnie tego, że banki mogą mieć problemy, bo spółka obsługuje tutaj kredyty i pożyczki na kwotę no prawie 1,9 miliarda złotych i większość zadłużenia pochodzi z kredytu 1,65 miliarda, które finansują PKO BP, PKO, Alior, Bank Gospodarstwa Krajowego i PZU, no czyli państwowe tutaj firmy. No i instytucje te mogą być zmuszone do tworzenia rezerw na część tej ekspozycji, tak? Także też tutaj no, w związku z sytuacją na JSW też te firmy mogą gdzieś tam pośrednio odczuć jakby no, konsekwencje tych problemów właśnie Jastrzębskiej Spółki Węglowej. To, czym jeszcze żyje nasz rynek, no to oczywiście podobnie jak w Stanach Zjednoczonych, bo teraz w zasadzie mamy te obniżki i w Stanach Zjednoczonych, i w Europie, i w Polsce, no jest również oczekiwanie na obniżki stóp procentowych. Kolejne, bo mieliśmy oczywiście do czynienia z obniżką we wrześniu, no ale <laughs> raczej to nie koniec, ponieważ no, inflację mamy na poziomie 2,9% obecnie. Natomiast gdzieś tam te stopy procentowe są na poziomie 4,75, także wydaje się, że są znacząco wyższe od inflacji. No i tutaj rynek gdzieś tam oczekuje obniżek stóp procentowych oczywiście. Jest oczekiwanie na obniżkę w listopadzie, natomiast z nadziejami na październik. Tak, tutaj mamy informację w artykule bankiera. Jak widzicie, mamy tą inflację 2,9%. Bazowa mamy w zasadzie 3,1% rok do roku. No i tutaj w zasadzie nawet jest informacja, że tutaj przedstawiciele ING, tak, spodziewają się, że kolejne miesiące przyniosą dalszy spadek inflacji na koniec roku do poziomu 2,6%. No, ja raczej też się tak spodziewałem, powiem szczerze, chociaż moim zdaniem ten plan może się trochę wykoleić ze względu na potencjalny wzrost dolara, bo dolar lubi <laughs> pod koniec roku rosnąć, wyrażany w różnych walutach, to wynika tam z pewnych, generalnie jest taka korelacja, że raczej dolar pod koniec roku drożeje, bo po prostu kurs przeliczeniowy używa się z ostatniego dnia roku, potem przez cały rok i czasem niektóre banki centralne chcą sobie podbić tam, żeby ten dolar był droższy, także może być sytuacja, że po prostu gdzieś tam ta końcówka roku trochę przyniesie umocnienie jakieś tego dolara i to może wpłynąć też na inflację, że ona wcale tam tak znowu nie spadnie, nie wiadomo jak. Natomiast generalnie jesteśmy w otoczeniu dezinflacyjnym, także ja się spodziewam, że w przyszłym roku ta inflacja jednak do tego celu 2,5% dobije. Ja myślę, że nawet może mieć na poziomie 2% inflację, bo jednak no z tego roku ten efekt bazy już nie będzie taki oszałamiający, tak? A ropa gdzieś tam jest nisko. Niskie są plany podwyżki gdzieś tam tej pensji minimalnej. Także myślę, że kolejny rok powinien być pod tym kątem inflacyjnym dość spokojny. No i tutaj w zasadzie z informacji jeszcze analitycy banku ING no spodziewają się, że w przyszłym roku RPP dokona kolejnych dwóch cięć stóp po 25 punktów bazowych i na koniec 2025 roku, że ta stopa referencyjna wyniesie 4%. Szczerze powiedziawszy, ja się spodziewam jeszcze większych cięć. Ja uważam, że maks będzie 3,5%. No zobaczymy, co życie tutaj przyniesie. Natomiast Spójrzmy sobie jeszcze na ten harmonogram. Także tutaj niebawem już, to też może być języczek uwagi właśnie najbliższych tutaj dni. 7-8 października, kolejne posiedzenie Rady Polityki Pieniężnej, także być może będzie cięcie stóp, zobaczymy, a jak nie, no to analitycy mówią o listopadzie, zobaczymy, ale myślę, że już jest szansa tak naprawdę na cięcie w październiku. Jakbym miał osobiście obstawiać, myślę, że może się to wydarzyć, ale no zobaczymy, czas pokaże. Aktualne stopy procentowe, tak jak mówiłem, 4,75, także przy takiej inflacji moim zdaniem jest z czego schodzić. Chciałbym też zauważyć, że WIBOR aktualnie jest poniżej poziomu 4,75, jest na poziomie 4,72 trzymiesięczny, co moim zdaniem wskazuje jednak na potencjalną obniżkę stóp procentowych, być może nawet już w tym październiku, ponieważ no, WIBOR generalnie jest powyżej stóp procentowych, tak? Nawet jak mieliśmy te zerowe stopy procentowe w Polsce, to WIBOR, zobaczcie, wynosił 0,21, tak? Czyli on jest generalnie powyżej stóp procentowych, jest ten WIBOR, tak? A w tym momencie jest poniżej, bo moim zdaniem no jednak rynek spodziewa się kolejnych właśnie obniżek stóp procentowych. Pytanie, czy będzie w październiku, czy w listopadzie. Zobaczymy, ale moim zdaniem niebawem doczekamy się kolejnych obniżek. Jeśli chodzi o kalendarz makroekonomiczny na najbliższe dni i to, co już dane, które mamy w zasadzie od początku, od 1 października, które zostały opublikowane, no to generalnie pojawiło się kilka odczytów PMI dla przemysłu i te dane generalnie są w zasadzie lepsze od oczekiwań w przypadku Polski, bo tutaj mieliśmy oczekiwania na poziomie 46 z kawałkiem, a mamy odczyt 48, czyli to jest odczyt lepszy niż się spodziewano, natomiast no też oczywiście to jest odczyt gdzieś tam poniżej jakby tempa wzrostu, bo w PMI jest odczyt powyżej 50, oznacza gdzieś tam, że po prostu to jest odczyt jako dobry, jak jest powyżej 50, tak? Natomiast jeśli jest poniżej 50, no to teoretycznie się gdzieś tam zwija wszystko. Więc no, odczyt 48 to nie jest dobry odczyt, ale jest lepszy niż się spodziewano. Podobnie jest we Francji, w Niemczech. Gorszy za to jest odczyt we Włoszech, w Szwajcarii i tutaj mamy w Hiszpanii, chociaż w Hiszpanii jest 51,5, także to jest bardzo dobry odczyt generalnie. Z takich ważniejszych danych jeszcze w tym tygodniu to będziemy mieli Wskaźnik PMI dla przemysłu w Stanach Zjednoczonych dzisiaj będzie odczyt. Także też te PMI dla przemysłu dzisiaj. Zmiana pozarolniczego zatrudnienia, no tutaj jest gorszy niż się spodziewano odczyt, także to może mieć jakieś negatywne konsekwencje dla giełd. Natomiast myślę, że giełdy generalnie będą czekały na czwartek i piątek, bo w czwartek mamy wnioski o zasiłek bezrobotny w Stanach Zjednoczonych, zadeklarowani bezrobotni, to są bardzo ważne dane. No i w piątek mamy PMI mamy z usług dla Stanów Zjednoczonych, tak? Także to są bardzo ważne dane. I mamy również stopę bezrobocia w Stanach Zjednoczonych w piątek. Także no i zmiana zatrudnienia w sektorach pozarolniczych, no ale generalnie wiadomo, te dane związane z bezrobociem i z usługami, PMI to będzie piątek, także myślę, że rynek będzie gdzieś tam na ten piątek w zasadzie czekał, jako na to, że tam są w zasadzie te najważniejsze dane. No dobra, dajcie znać, co sądzicie o tym dzisiejszym przeglądzie rynkowym. No i cóż, trzymajcie się, do następnego, no i cześć.